Dobry menadżer się zaczyna od pierwszego zwolnienia, które on zrobił. Bo dopiero jak jesteś menadżerem i kogoś zwolniłeś, to masz pełen zakres rzeczy, które możesz zrobić jako menadżer.
To jest też pokazanie, że czasami ta nasza organizacja musi być trochę taka autopoietyczna, że musi się odtworzyć w wartościach, żeby pokazać coś więcej.
Dobre rzeczy długo trwają, ale są większe, niż ktokolwiek mógł sobie wyobrazić. Także jak jesteś founderem i myślisz, że masz coś fajnego, to trzymaj. Bo sprzedać możesz tylko raz.
W kontekście Wisły na pewno jedną z takich bardzo przełomowych dla mnie decyzji odważnych był wybór trenera całkowicie przez AI. Dla mnie to było taki no-brainer. Wygraliśmy z nim Puchar Polski z drugiej ligi, a potem awansowali, graliśmy w pucharach europejskich.
Mówię, od początku podchodziłam do prowadzenia firmy jako do projektowania firmy. To mi bardzo mocno pomogło. Plus jakby zgadzam się też z tym, że w dzisiejszych czasach, bo też myślę o tym, jak ja chcę wychowywać moje dzieci, ja moim dzieciom chcę dać umiejętność skupienia. To jest super istotne i umiejętność rozmowy z drugim człowiekiem, bo boję się, że jakby my bardzo mocno korzystając z tego wszystkiego, co nam daje technologia, będziemy się chować i nie będziemy jakby odważni w kontaktach międzyludzkich.
Gośćmi Roundtable przed premierą książki The Five są Jarosław Królewski, CEO Synerise. Jarek buduje firmy AI na długo, zanim to się stało modne. Paweł Chudziński, Point Nine Capital, legendarny inwestor, który wyczuwa jednorożce na kilometr. Anna Kruk, CEO Ania Kruk, kobieta, która zdefiniowała nowoczesną markę biżuteryjną. Rozmowę poprowadzą Tomasz Karwatka, autor książki The Five, oraz Adrian Gorzycki, prowadzący kanału Przygody Przedsiębiorców.
Dołącz do Loży Przedsiębiorców, buduj wartościowe relacje i zdobywaj unikalną wiedzę, która uczyni Twój biznes jeszcze silniejszym.
Feedback. Myślisz, że jesteś miłym szefem, bo nie chcesz nikogo urazić? Gratuluję. Właśnie wprowadzasz do swojej firmy cichego zabójcę. Kulturę unikania prawdy. W pewnym momencie bardzo baliśmy się odejść pracowników. Wydawało nam się, że dobre firmy tylko zatrudniają. Walczyliśmy jak lwy o każdego pracownika, który chciał się zwolnić. Tym, którzy nie do końca się sprawdzali, dawaliśmy niekończące się drugie szanse oraz co to nowe narzędzia motywacyjne. Jak ognia unikaliśmy mówienia ludziom niemiłych rzeczy. Przecież jeszcze się obrażą i nam podziękują. Wiesz, jak to się skończyło? Faktycznie zatrzymaliśmy praktycznie wszystkich. Nikt się nie zwalniał. Nikt nie odchodził. Zatrzymaliśmy maruderów, cyników i niechcących się rozwijać roszczeniowców. To było bardzo niezdrowe dla firmy i dla nas. Aniu, prosimy.
No co, no prawda. Bardzo trudno jest zbudować kulturę, gdzie ludzie się bezpośrednio ze sobą komunikują. Bardzo trudno jest zbudować taki zespół, który chce się konfrontować z prawdą często niewygodną. I bardzo trudno jest zbudować taki system, który sprawia, że obie osoby jakby patrzą na te same informacje. Czyli że zbudowaliśmy taki system, który w momencie, kiedy my oceniamy jakiś tam okres czasu, już nam obiektywnie dostarcza informacji, jak ten okres wyglądał. Czyli jakby, że jest coś, co jest niedyskutowalne i niesubiektywne. Ludzie bardzo często bazują na jakichś swoich opiniach, na emocjach, każdy ma inną perspektywę, każdy ma inne ambicje, czyli ta jasna komunikacja, ta uwspólnienie tych oczekiwań na początku, zdefiniowanie tych celów i jakby potem tych mierników, tych kryteriów, jakimi będziemy to oceniać, no to jest po prostu kupa roboty, więc najczęściej w tym momencie, kiedy ty gonisz, kiedy ty jakby po prostu chcesz zrobić ten wynik na koniec roku, to nie masz tego tak wszystkiego ładnie poukładanego, żeby to było obiektywne, a jak próbujesz to zrobić w jakiś systemowy sposób, to zaraz się z tego robi za dużo biurokracji i korpokracji, więc trudno jest według mnie to wyważyć, żeby z jednej strony była ta przejrzystość, o którą nam chodzi, żebyśmy my razem patrzyli na niedyskutowalne fakty, no bo wtedy mamy jakąś rozmowę, która jest partnerska. A jeśli nie mamy tej dokumentacji, no to patrzymy, to się przerzucamy opiniami, nie? Albo na przykład sobie myślimy, no dobra, to jest zasługa tej osoby, to jest zasługa tej osoby, bo wszystko jest w dużej strukturze, wszystko jest współpracą. Nie ma czegoś, co ty jesteś w stanie przypisać tylko do jednej osoby. Ale na pewno można też wytrenować tą bezpośrednią współpracę i na pewno też można rekrutując tak dobierać ludzi, od razu im mówiąc, nie wiem, mówiąc jakie jest środowisko pracy, czy w ogóle jak prezentujesz to, do jakiej firmy wchodzisz. Ja na rekrutacji zawsze mówię wszystkie najgorsze rzeczy, jakie są na stole po prostu i jakby mówię, że to jest to, do czego wchodzisz, jakby takie mamy problemy.
Co na przykład?
No wiesz, no w każdym obszarze to jest coś innego. Nie, no ale no mówię na przykład, no tutaj mamy taki bałagan, jakby ten system jest przestarzały, to trzeba zmienić.
No ale daj taki, wiesz, jakiegoś trupa z szafy najlepiej.
Jakby generalnie mówię o wszystkich rzeczach, które są jakby problemami do rozwiązania, żeby osoba, która wchodzi, jakby już od razu wiedziała, w co się pakuje. Mówię o tym, że u nas jakby zawsze dostajemy ten sam feedback, że 3 miesiące w naszej firmie to jest tyle, co 5 lat w innej. Nie? I jakby taki jest feeling po prostu ludzi, którzy są w środku i to jest jakby roller coaster, to są ciągłe zmiany. Jeśli nie lubisz zmian, to się nie odnajdziesz w mojej firmie, w mojej rzeczywistości. Jesteśmy firmą, która szybko rośnie, która się zmienia, która też nie lubi, no jakby nie ma niczego, co jest wykute w kamieniu u nas. Jakby musisz umieć akceptować zmiany i musisz też umieć komunikować się dosyć bezpośrednio, bo my mówimy sobie wprost pewne rzeczy, a ludzie no, nie lubią tego często, nie? Więc jakby wolą, bardzo łatwo się też szuka zewnętrznych czynników, na które można przerzucić odpowiedzialność. Oczywiście nam jako founderom bądź też przedsiębiorcom trochę gorzej, bo nie mamy na kogo przerzucić odpowiedzialność, czasami na pogodę. Ale generalnie jest to trudne, po prostu skonfrontowanie się ze swoimi słabymi, to wymaga odwagi po prostu, mówienie o swoich słabych stronach czy błędach.
W trakcie twojej wypowiedzi Paweł aż dwa razy nerwowo po mikrofon sięgnął. Tak się wyrywa, że muszę go wypuścić.
Ja się denerwuję.
Pawle, prosimy.
Nie, to jest w ogóle, ja trochę inaczej zrozumiałem twoje pytanie. Tak jak ja zrozumiałem, to chodzi o to, chyba Tomkowi, jak to pisał, że firma to zespół, a nie rodzina i jak ktoś nie dobrze gra, to trzeba się go pozbyć, nawet jak jest miły, tak? Trochę tak to zrozumiałem. I ja myślę, że to jest w sumie jedna z najtrudniejszych rzeczy i najważniejszych rzeczy, jaką founder/CEO musi się nauczyć, bo co ja obserwuję, to jest to, że zwłaszcza młodzi founderzy, każdy mi powie, że za późno wyrzucił, pozbył się jakichś tam pracowników. On to czuł, bał się konfrontacji, dawał szansę, bo tak fajnie, bo empatia. A trzeba niestety optymalizować pod firmę, a nie pod dobro pracowników, zwłaszcza na początku, bo te małe firmy to są takie bardzo delikatne stworzenia. Jak za bardzo pooptymalizujemy na roszczeniowców, czy jak tam inaczej było to opisane, to może się zabawa skończyć dla wszystkich, a nie tylko dla tej jednej osoby. I myślę, że to jest dla większości founderów, z którymi ja pracuję, to jest jakiś proces nauczyć się tego robić.
Ja bym nawet dodał, bo <clears throat> ja mam taką obserwację, że dobry menadżer się zaczyna od pierwszego zwolnienia, które on zrobił. Bo dopiero jak jesteś menadżerem i kogoś zwolniłeś, to masz pełen zakres rzeczy, które możesz zrobić jako menadżer. I ja znałem menadżerów, którzy, wiecie, 10 lat byli menadżerami, nigdy nikogo nie zwolnili, nie? Po prostu jest unreal, nie? To po prostu statystyka tak nie działa. Więc dla mnie to też jest jakby o tym właśnie pokonaniu tego pierwszego zwolnienia. I też jedną taką sytuację miałem bardzo otwierającą głowę. Pracowała u nas osoba, która sobie tam nie radziła już dłuższy czas i w końcu się zdecydowałem ją zwolnić. I mówię, no tu tam rozchodzimy się, zwalniamy i ta osoba po drugiej stronie mówi, Jezu, dobrze, że mnie zwolniłeś, bo ja nie miałem śmiałości się zwolnić, nie? Wreszcie to za mną, nie? Więc czasami to naprawdę jest robienie komuś krzywdy, że on tkwi w czymś, co go po prostu powoli zabija, nie? Przecież my wszyscy chcemy wygrywać jako ludzie, nie? Nie chcemy być, kurde, przegrywem. Lepiej zmienić pewnie firmę.
Tak, 100%, nie? Mega, mega ważny skill. Mimo że się wydaje, że każdy potrafi kogoś wyrzucić, bardzo trudno, nie?
Wydaje mi się, że na sali może być dużo osób, które właśnie mają mały w miarę zespół właśnie i patrzysz sobie w oczy i siedzisz w jednym pokoju i słuchasz, czy chcesz, czy nie, że ktoś ma chorego psa. I jakby wiesz, po prostu wiesz o tych rzeczach i one też cię obciążają, nie? No kurczę, on nie performuje, no ale tak, no ten owczarek tam, kurde, miał sraczkę tydzień, nie? No to było ciężkie na pewno, nie? <laughs> Dużo sprzątania. I jakby, a jak sobie radzisz w takich sytuacjach? W sensie, Adrian, jesteś ze mną?
Tak.
W sensie, wiecie, jak sobie radzić w tym właśnie mniejszym zespole, czy nie wiem, to jest jakaś, jak wy sobie radziliście, czy to jest jakaś racjonalizacja, czy to jest, wiesz, nie wiem, płaczemy razem, a później cię zwalniam, jakby... Jak do tego podejść?
Jeżeli mogę, to może dajmy głos Jarkowi, bo jeszcze nie mówił w tej rundzie.
Chłopaki.
Ale zobaczcie, to jest, zanim zaczniesz, to jest pierwszy raz, serio, kiedy ta zajebiście stara rada, firma to nie jest rodzina, to jest klub sportowy, faktycznie może paść z realnych ust.
No to tutaj będą jakieś anegdoty na pewno. Generalnie ja szczerze powiem, że od strony zarządzania ludzi w kontekście takiego zwalniania, to ja byłem zawsze bardzo miękki. Długo mi zajęło, zanim, myślę, że 6-7 lat, dojść do takiego na poziomu właśnie rozliczania pracy, radical honesty, takiego paradygmatu. Ale powiem wam może, co mi pomogło, co dało mi jakby lepsze spojrzenie na ten topic i stosuję to teraz i w Wiśle, i w Synerise. Pewnego dnia spisaliśmy taki kodeks wartości i fundamentów ważnych dla Synerise. Potem go przyczepiłem do Wisły Kraków. Zresztą na stronie Wisły Kraków tam w stopce powinien być, nazywa się Royal Edition Values czy coś w tym stylu. O nazwiska, jakby ktoś nie wiedział. I wiecie, to pozwala łatwiej potem wam rozumieć dlaczego, ale też waszym ludziom w firmie, którym właśnie dyskutujemy o tym, czy mówić dlaczego, czy nie, żeby sami sobie zrobili takie due diligence tego, dlaczego my z nich rezygnujemy. I to jest moim zdaniem bardzo ważna rzecz, bo oczywiście możemy mówić o niedowiezieniu KPI-u, metryki, to są dość proste sprawy, ale szczerze powiedziawszy, moim zdaniem, że w większości przypadków, kiedy faktycznie kogoś zwalniamy, ja staram się bardzo rzadko zwalniać, więc tą rekrutację mamy bardzo taką, powiedziałbym, dogłębną, żeby nie popełniać błędów. Ale przeważnie oprócz tych takich metryk, które są niespełnione, jest bardzo wiele różnych innych rzeczy, do których te osoby są niedopasowane i to nas bardziej przekonuje do tego, żeby ich faktycznie zwolnić czy dodać kolejne szanse. Ale też jest bardzo jedna ważna rzecz, że moim zdaniem to wszystko też musi mieć swój czas, jakąś serię czasu, taki czasookres, czy komuś dajemy tą szansę, czy nie dajemy szansy. I tutaj wam opowiem historię tego klubu sportowego oczywiście, bo te są najciekawsze. I ja ten sam program, który jest w tej stopce, ogłosiłem Wiśle Kraków, jak przejąłem Wisłę Kraków, nie jak ją ratowałem w 2019, tylko w 2022, w listopadzie jak ją przejąłem, jak zostałem tam prezesem, to była pierwsza rzecz, którą każdy dostał taką kartkę, jaka jest instrukcja obsługi Jarosława i na czym mu po prostu to zależy w budowaniu tej organizacji.
I powiedziałem sobie szczerze, że daję, oczywiście, żeby ta organizacja była data-driven i takie tam różne rzeczy, merytokratyczna i że daję wszystkim 2 lata na to, a potem jeszcze kwartał i zweryfikuję, co się z tym dzieje. Bardzo taki, powiedziałbym, mocny sposób. Zrobiłem to w taki sposób, dlatego że no, sport trochę inna segment niż technologia, jakby krzywa uczenia w niektórych tematach jest łatwiejsza, w drugich trudniejsza. No i jakiś sezon temu nadszedł już ten kwartał i, że tak powiem, zdecydowałem, że jednego dnia robię takie systemową zmianę w firmie. To oznacza wszystkich tych, którzy w większości nie dowożą tych wskaźników, po prostu zwalniam. Niestety zdarzyło się tak, że trener, który zatrudniłem 2 miesiące wcześniej, Kazimierz Moskal, legenda klubu, nie spełniał tych wymogów, więc poleciał. Tego samego dnia poleciał dyrektor akademii, dyrektor marketingu, kierownik drużyny, szef fizjoterapeutów i jeszcze tam 9 osób poleciało. Takich, którzy byli związani z klubem 20-30 lat. Takich, którzy kibice kochali, którzy po prostu są legendami i tym podobne. I pamiętam, wiecie, bo w klubach sportowych jest taka tradycja, że jak ktoś odchodzi po wielu latach, to się ogłasza to w mediach, nie? No i na Twitterze Wisły Kraków, Facebooku było tak, 9:05 Kazimierz Moskal odchodzi, 9:10 Jarosław Krzoska odchodzi, 9:15 ktoś tam odchodzi, nie? No i kibice oczywiście tam porażeni tą informacją. Nawet stworzyli taką stronę na Wikipedii, to się nazywało chyba Dzień Krwawego Jarosława i było podpisane moment, w którym Jarosław nie wziął leków i wszystkich zwolnił. Także tak. Także mogę powiedzieć szczerze, że w tym kontekście takich, powiedziałbym, trudniejszych momentów w firmie, to był taki, to jest też pokazanie, że czasami ta nasza organizacja musi być trochę taka autopoietyczna, że musi się odtworzyć w wartościach, żeby pokazać coś więcej. I czasami niestety nie wystarczy zwolnić jedną osobę albo pożegnać, albo z niej zrezygnować, bo to jest tak trochę tak, że czasami te osoby w innym kontekście będą zupełnie inaczej funkcjonowały. I to jest dopiero trudna rzecz i to na przykład piłka nożna świetnie obnaża. Przykładowo taki Lionel Messi jest zupełnie innym zawodnikiem w Barcelonie niż był w PSG. I to nie chodzi o to, że on nagle jest złym zawodnikiem i on się po prostu nie ma tych kwalifikacji, nie ma umiejętności, tylko kontekst, architektura tego kontekstu sprawia, że on nie jest w stanie się rozwinąć. Może to być, nie wiem, ktoś, kto pracuje z nim w zespole, kto go, nie wiem, dołuje. Może być to ktoś, może być organizacja, może być produkt, może być sezon, może być jakiś kontekst czasu w domu. I to jest bardzo ważne, żeby w stosunku do ludzi wytłumaczyć im również, że to może jest kwestia nie tylko i wyłącznie twoja, tylko to jest kwestia tej organizacji, która dzisiaj nie jest do ciebie dopasowana.
Czyli co, czyli jednak to nie ty, to ja?
Na przykład jest to związane z tym, że ludzie, którzy są w danej drużynie, w tym klubie sportowym, sprawiają, że ta organizacja nie idzie dalej. I podam wam niesamowity przykład z piłki nożnej, bo wiecie, my teraz praktycznie wszystko badamy przy tych zawodników. Jak biegają, jak chodzą, jak dużo biegają, czy krzywo, czy prosto, co jedzą. Wszystko jest ometrykowane w taki sposób, żebyście sobie sprawy nie zdawali, łącznie z computer vision. Niesamowite sprawy. Ja nawet chciałem kiedyś podłączyć taki mały ładunek elektryczny, bo nie można się komunikować w piłce nożnej z zawodnikami. Myślałem sobie, że jakbym tak lekko ich tam prądem walił, to było... Mógłbym się alfabetem Morsa z nimi komunikować, ale to nie przeszło w PZPN-ie. Ale zdarzyły się takie, proszę Państwa, analizy, które mówiły, że badano tam w jakimś okresie czasu, 10 lat, drużyny zawodowe. I na przykład okazywało się, że w danej drużynie jest zawodnik, który nie biega, nie odbiera piłki, nie strzela bramek, on stoi na tym boisku, jest najgorszym graczem na boisku w danej drużynie. I co się okazywało? Wyjęcie tego zawodnika z zespołu oznaczało, że drużyna przestała wygrywać. Czyli najsłabsze ogniwo w tym zespole sprawiało, trudno jest powiedzieć, jaka jest variable, jaka była zmienna, która decydowała o tym, że w momencie, kiedy on był w tej drużynie, być może oznaczało to, że oni myśleli, musimy dłużej, szybciej biegać, wolniej biegać, wiecie, o co mi chodzi, ale czasami taka rzecz sprawiała, że te drużyny wygrywały. Oni tam określali to potem naukowo, że to jest jakieś specyficzne flow, no nieważne, tam jakieś oczywiście prawdopodobieństwo policzone, ale to też pokazało, że ważne, żeby analizować teamy jako zespół, który realizuje jakąś konkretną wizję i widzieć to trochę szerzej niż konkretny mały KPI dotyczący konkretnego zawodnika, pracownika w tym aspekcie. Tyle.
Dziękuję, brawa. Mam połączenie z bazu, ale króciutko, bo jeszcze mamy dwa pytania i chcę...
Ja tylko chciałam dorzucić jedno sformułowanie, które mi pomogło.
Nie, nie, proszę, proszę, powiedz, ale tak skondensuj, tak bardzo.
Że mi pomogło jedno sformułowanie na tych rozmowach. Masz prawo się nie zgadzać z moją decyzją. I jakby to sformułowanie bardzo mocno mnie osadziło w tym, że jakby okej, jakby ta osoba, z którą się rozstajemy, jakby ma prawo się nie zgadzać ani z moją oceną, ani z tą decyzją, natomiast ja biorę na siebie odpowiedzialność, żeby tą decyzję podjąć, żeby ocenić sytuację i żeby że moja rola wymaga ode mnie oceny, co w tej chwili jest dobre dla organizacji. I jakby to, że podejmuję i tak tą decyzję, biorę na siebie odpowiedzialność i ty masz prawo się z tym nie zgadzać. I to sformułowanie również daje tą sprawczość tej drugiej osobie, że ona ma prawo oceniać tą sytuację inaczej, natomiast nasze role akurat w tej konfiguracji są takie, że to ja jakby podejmuję tą decyzję. Mi bardzo pomogło. Czyli jakby to jedno zdanie.
Twoja przedsiębiorcza historia ma potencjał, żeby inspirować innych. Dołącz do grona wyjątkowych gości Przygód Przedsiębiorców. Wypełnij formularz na przygodyprzedsiębiorców.pl i pozwól, żeby Twoja historia stała się inspiracją dla tysięcy naszych widzów i słuchaczy. Zależy Ci na tym, by Twoja marka była widoczna i rozpoznawalna wśród przedsiębiorców? Dołącz zatem do Przygód Przedsiębiorców jako partner. Sprawdź możliwości współpracy na przygodyprzedsiębiorców.pl.